Kolejny raz na zaproszenie starosty raciborskiego i prezydenta Raciborza w Raciborskim Centrum Kultury spotkali się mieszkańcy Raciborza na koncercie noworocznym. 11 stycznia w sali widowiskowej Raciborskiego Centrum Kultury odbył się koncert noworoczny z okazji rozpoczęcia nowego roku kulturalnego organizowanego przez prezydenta miasta Raciborza i starostę raciborskiego. To już długoletnia tradycja, która inauguruje rok w świecie kultury spotkaniem z niezwykłymi artystami, powiedziała dyrektorka Raciborskiego Centrum Kultury Joanna Maksym-Benczew. W tym roku na scenie pojawiła się orkiestra M de Silesia pod batutą Wojciecha Barczyńskiego, dodała dyrektorka RCK-u.
Takie klasyczne wejście w nowy rok i też tradycyjnie już od kilku lat wspieramy nasze hospicjum i mam nadzieję, że to jest taki moment, kiedy nasze serca będą otwarte i podzielimy się tym, czego mamy w nadmiarze, ale nie tylko, bo to jest bardzo szczytny cel.
Starosta powiatu raciborskiego Grzegorz Swoboda zaznaczył, że koncert jest też okazją do podziękowań raciborzanom i wszystkim służbom za pracę i wielkie zaangażowanie na rzecz społeczności.
Jak co roku wspólnie z prezydentem miasta zapraszamy oczywiście naszych mieszkańców na noworoczny koncert. Jest to okazja do złożenia życzeń zdrowia, szczęścia, pomyślności, ale również okazja do podziękowania tym wszystkim, dzięki którym zarówno miasto, jak i powiat się rozwija, bo to oczywiście nasi współpracownicy, dyrektorzy jednostek, nasi komendanci, służby mundurowe, ale i ta strefa gospodarcza, prywatny biznes. Dzięki temu możemy spokojnie patrzeć w przyszłość i to również jest taka okazja, podczas której jako włodarze chcemy po prostu powiedzieć wielkie dziękuję.
To jest już pewna tradycja, którą kontynuujemy i nawet bym powiedział, że będziemy chcieli, żeby ten koncert był coraz większym wydarzeniem, jeśli chodzi o mapę kulturalną Raciborza, bo myślę, że to jest dobra okazja, żeby posłuchać dobrej muzyki, spotkać się, porozmawiać, życzyć sobie wszystkiego najlepszego.
Jak już wspomnieliśmy, tradycją noworocznego koncertu starosty i prezydenta jest zbieranie datków dla Raciborskiego Hospicjum Świętego Józefa, które już od ponad 30 lat swojej działalności pozostaje wierne swojej idei, że najważniejszy jest pacjent.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi oraz panu staroście za zaproszenie nas, że możemy tutaj kwestować i wspierać naszych pacjentów z hospicjum raciborskiego.
Jakie marzenia na ten 2025 rok?
Jeżeli chodzi o hospicjum, no to byśmy mogli dalej funkcjonować, byśmy mogli dalej pracować, wspierać naszych pacjentów, a ta zbiórka się też ku temu przyczyni, ponieważ celem tegorocznej zbiórki jest wsparcie i zakup opatrunków specjalistycznych dla pacjentów.
W koncercie noworocznym wzięły udział znane postaci naszego miasta i regionu. Senator Rzeczypospolitej Polskiej Henryk Siedlaczek z rozrzewnieniem wspomniał koncerty, których był inicjatorem. Obecnie, jak zaznaczył, wraz z żoną chętnie korzystają z zaproszenia włodarzy i uczestniczą w koncertach noworocznych.
To fantastycznie, że każdego roku zawsze na zaproszenie pana prezydenta, pana starosty spotykamy się tutaj w Raciborskim Centrum Kultury. Od wielu lat, kiedyś to ja jeszcze zapraszałem, będąc starostą. Bardzo mi miło otrzymywać to zaproszenie i być tutaj.
W programie tegorocznego koncertu noworocznego można było usłyszeć m.in. najpiękniejsze walce, polki, marsze, ogniste czardasze czy melodie klasyków wiedeńskich.